Dzień dobry, cześć wszystkim. Dzisiaj jest ze mną Ania Kopytek, która jest trenerką psiaków i pracuje w hotelu i szkole dla psów Artemida w Jaworznie. Mamy dla Was super niespodziankę, super atrakcję na ten weekend, prawda, Aniu?
Prawda? Cześć, ja zajmuję się na co dzień resocjalizacją i adopcją psów. W tą sobotę w Parku na Podłężu zapraszam Was na spotkanie, gdzie będziecie mogli przyjść, zadać pytania, jeżeli się jesteście zainteresowani adopcją lub macie jakiś problem z psiakiem. Zachęcam i zapraszam.
No właśnie, kochani, już w najbliższą sobotę widzimy się w Parku Podłęże. W, przy tym miejscu taki jest wybieg dla Waszych psiaków, taki jest mały, nazwijmy to ogródek dla psów w Parku Podłęże.
Mhm.
O godzinie dziesiątej równej startujemy z tą atrakcją. Ania będzie mogła udzielić Wam wielu rad, ale ponadto mamy dla Was takie oto psiaki. Rodzice, którzy przyjdą ze swoimi dziećmi, będą mogli liczyć na kilkanaście tego typu zabawek, które mamy od Łukasza Litewki, od teamu Litewki, z którym współpracujemy, więc chętnie te pieski, szczeniaki małe na wózkach inwalidzkich Wam rozdamy. Po prostu w formie pamiątki. Więc po prostu zachęcam Was serdecznie do przyjścia już w najbliższą sobotę o dziesiątej do Parku Podłęże.
Zapraszamy.